Dzień dobry serdecznie. I wczoraj odbyła się ostatnia kolejka fazy ligowej Ligi Mistrzów, w której Real Madryt rozegrał mecz na wyjeździe z, z Brestem. I to spotkanie można powiedzieć, że zakończyło się sukcesem, ponieważ udało się wygrać z Brestem, udało się zdobyć trzy punkty, ale tego celu, którego mieliśmy osiągnąć, nie udało się osiągnąć. Nie udało się awansować do jednej ósmej finału, także można powiedzieć, że zadanie zostało wykonane pół na pół, ale za to będziemy grali w fazie play-off, czyli w jednej szesnastej finału Ligi Mistrzów. Także nie przedłużając, zapraszam na nowy odcinek po meczu z Brestem i pamiętajcie o hat-tricku kanału sub, like, dzwoneczek i, i przede wszystkim także komentarz pod filmem. I także pamiętajcie, żeby obserwować TikToka, bo tam też są ciekawe bardzo informacje na temat Realu Madryt. A więc nie przedłużając, zaczynamy ten odcinek. A więc Carlo Ancelotti wczoraj postawił na taki skład. W bramce Courtois, w obronie Vázquez, Tchouaméni, Rudiger, Mendy, w pomocy Valverde, Modric, przed nimi Rodrigo, Bellingham i Brahim Diaz, a tą jedyną dziewiątką, jedynym napastnikiem był Mbappé. Wielu kibiców też y, pisało w komentarzach na różnych profilach, że domagali się, żeby Raul Asensio grał od pierwszej minuty na prawej obronie, obro, obronie. Też wielu kibiców królewskich domagało się też, żeby Valverde zagrał na tej prawej obronie, ale jednak i Raul Asensio i Fede Valverde nie zagrali na prawej obronie, a jednak Carlo postanowił dać szansę gry Lucasowi Vázquezowi. A więc tak prezentuje się jedenastka na ten mecz, która tutaj wybiegła, a z ławki rezerwowej weszli i zagrali w tym meczu Güler, Alaba, Ceballos, Asensio i pod koniec spotkania wszedł i pojawił się Endrick. A teraz przejdźmy do mojej opinii po tym meczu z Brestem. A więc ta pierwsza połowa zaczęła się od tego, że to gospodarze stworzyli bardzo groźne sytuacje. Wydawało się, że znowu Real Madryt ma taki plan, że, że wyjdziemy i będziemy grali swoje, żeby rywal nas dociskał i prędzej czy później coś tam wpadnie, ale yy, tak patrząc na spokojnie, zauważyłem jednak, że to był jednak taki plan Realu Madryt, żeby dać trochę Inicjatywę przyjąć gospodarzom, żeby gospodarze mogli się wyszumieć, ale w tych pierwszych minutach dużo pracy miał Thibaut Courtois, który naprawdę zachował się w paru sytuacjach bardzo dobrze i wyratował y, nas przed y, kłopotami utraty bramki. Ale wiadomo, królewscy grali swoje, pozwalali gospodarzom, żeby dali się wyszumieć, żeby się wymęczyli. Jasne, w tych pierwszych minutach też królewscy mieli swoje szanse, ale wiadomo, że ta piłka nie chciała wpaść, no bo wczorajsza skuteczność Mbappé nie była jakaś dobra, ale o tym później. Ale gdzieś w okolicach dwudziestej szóstej minuty w końcu królewscy doszli do głosu, ponieważ dobrą sytuację stworzyliśmy po dośrodkowaniu w pole karne Lucasa Vazqueza i z główki strzał oddał Rodrigo. I ten strzał był tak znakomity, że tylko szkoda, że ta piłka nie wpadła do bramki Brestu, bo świetnie obronił to bramkarz gospodarzy. Ale mieliśmy rzut rożny. dwudziesta siódma minuta. Krótkie rozegranie piłki między Modricem a Mod- Rodrigo. Lukita oczywiście dośrodkował piłkę w pole karne, że obrońca Brestu wybił tą piłkę. Na szczęście tą piłkę udało się przy-, przyjąć i wyszło, i wyszła z tego taka piękna akcja, że Mendy rozpoczął tą akcję, podał do Modrica, Modric podał do Rodrigo, który zaliczył kapitalny rajd, ogrywając kapitana Brestu jednym prostym zwodem i piękną akcją zakończył y, y, tą akcję bramką. Piłka odbyła się od słupka i wpadła do siatki i od dwudziestej siódmej minuty po bramce Rodrigo Los Blancos prowadzili jeden zero. Ale minutę później, w dwudziestej ósmej, Brest nie odpuszczał i bardzo szybko chciał odpowiedzieć na bramkę Rodrigo, ale na całe szczęście w dobrej formie w tym, w tym meczu był Thibaut Courtois, który zaliczył kolejną dobrą interwencję, ale później pod koniec tej pierwszej połowy to znowu Brest miał dwie niesamowite sytuacje, w której po pierwsze była groźna sytuacja w polu karnym, kiedy bardzo gro-, groźne są zwolnienia oddał zawodnik Brestu i na całe szczęście ta piłka przeszła nad poprzeczką. A druga sytuacja była taka, że pod koniec pierwszej połowy, fakt, chyba w, w doliczonym czasie gry, był taki centrostrzał, który zawodnik Brestu oddał i niewiele brakowało i ta piłka wpadła do, do siatki królewskich, ale na całe szczęście piłka o parę centymetrów przeszła obok lewego słupka i w tym efekcie zakończyła się pierwsza połowa tego spotkania. Można powiedzieć, że to była taka szczęśliwa pierwsza połowa, połowa tego meczu, bo na całe szczęście nie udało się stracić bramki i do przerwy było jeden zero dla królewskich. W drugiej połowie działo się Też sporo, bo już pierwsza akcja Królewskich, kiedy to Bellingham zagrał piłkę do yy, Brahima, który niestety poślizgał się. Yy, piłka niestety po tym poślizgnięciu nie, nie trafiła pod nogi Rodrigo i niestety z tej akcji nic nie wyszło, a szkoda, bo naprawdę od początku drugiej połowy już mogliśmy spokojnie prowadzić zero dwa. Ale co później się dzieje? Yy, pięćdziesiąta minuta, akcja Brestu i niestety wpada bramka na jeden jeden, ale na całe szczęście napastnik Brestu był na spalonym. Po analizie waru było widać na powtórkach później, że zawodnik Brestu był faktycznie na spalonym i ta sytuacja <laughs> na całe szczęście nas uratowała i wynik pozostał taki sam, ale drodzy Państwo, co później się dzieje? pięćdziesiąta ósma minuta, przepiękna kontra Królewskich, Kylian Mbappé zagra, zagrywa piłkę do Brahima, który spokojnie czeka, aż Lucas Vazquez pokaże mu się do gry. Brahim Diaz zagrywa piłkę do Lucasa Vazqueza, a Lucas Vazquez zalicza asystę przy bramce na zero dwa, którą zdobył nie to inny jak Jude Bellingham. I po tej bramce było już zero dwa, pełna kontrola, dużo spokoju już było, chociaż wiemy, że Brest szukał sytuacji na zdobycie bramki, ale na całe szczęście yy, yy, dobry wieczór miał Thibaut Courtois i też na nasze szczęście można powiedzieć, że zawodnicy Brestu mieli skuteczność bardzo słabą w wczorajszym meczu, ale tak jeszcze na spokojnie zastanawiałem się na spokojnie, kiedy jeszcze strzelimy tą jeszcze jedną bramkę, żeby była taka kropka nad i postawiona. No i przyszła ta minuta siedemdziesiąta ósma, zagranie Modrica do Mbappé, który świetnie y, znalazł się w polu karnym. Niestety ten strzał Francuza został obroniony przez bramkarza, ale dobitka Rodrigo została wykończona perfekcyjnie, było zero do trzech dla Królewskich, a Rodrigo tego wieczora zalicza dublet. Niesamowite granie, które Rodrigo wczoraj wyprawiał w tym meczu. Nie dość, że strzelił te dwie bramki, zaliczył dublet, to jak on się bawił z obrońcami Brestu. Naprawdę, patrząc na Rodrigo, serce się raduje, że w końcu ten chłopak odpalił, że nareszcie Rodrigo ma swoją długą, drugą młodość w Realu Madryt, że w końcu odżył. I nie tylko te bramki, które ostatnio się pokazałem, że Rodrigo jest w, do-, w dobrej formie, ale ta cała jego gra, ta cała jego zabawa, to po prostu pokazuje, pokazuje, że warto stawiać na Rodrigo w tym momencie, bo na ten moment w obecnej formie Rodrigo jest po prostu jednym z najlepszych zawodników w, w naszych barwach. No i co się działo później po tym, po tej bramce na zero trzy dla Rodrigo? Jeszcze tam Brest szukał sytuacji. Myśmy też mieli takie sytuacje, w której znowu Mbappé nie wykorzystał świetnego podania do, o, od Valverde. No i jeszcze mieliśmy też taką sytuację, w której Valverde też oddał strzał niecelny, ale tak czy siak mecz zakończył się wynikiem zero trzy. Pewne, spokojne zwycięstwo Realu Madryt nad Brestem. Zwycięstwo, które po pierwsze cieszy, bo wygraliśmy na koniec fazy ligowej Ligi Mistrzów. Po drugie cieszy, bo po raz kolejny mecz zakończył się bez straty bramki, ale po trzecie ten mecz, który zakończył się zwycięstwem, jasne, dał nam te trzy punkty, ale co też później powiem, nie dał nam awansu do najlepszej ósemki, ale zagramy w tej jednej szesnastej finału. Bądź co bądź, najważniejsze, że ten mecz wygrywamy. No i statystyki z tego meczu jasno pokazują, jak to wszystko wyglądało. Jasne, statystyka X G była na poziomie wyższym od, od rywali. To Królewsze mieli lepsze X G, lepsze posiadanie piłki, ale co tutaj może zaskoczyć wszystkich, to że Brest w wczorajszym meczu oddał aż dwadzieścia trzy strzały na bramkę Courtois. Przy czternastu strzałach Realu to naprawdę było widać, że Brest naprawdę w tym meczu wyszedł bardzo ofensywnie nastawiony, ale to, co jest najważniejsze przy, w każdych statystykach, to jaki był końcowy wynik tego meczu. Ale tak jak mówię, jak ktoś chce, to może też na spokojnie te liczby, na spokojnie pośledzić, zobaczyć, jak to liczbowo wyglądało. Także możecie na spokojnie te statystyki zobaczyć, jak to wszystko wyglądało, ale to, co najważniejsze jest w meczach piłkarskich, to, że liczy się końcowy efekt, a końcowy efekt był taki, że udało się to spotkanie Los Blancos wygrać nad Brestem. No i tak wygląda końcowa tabela Ligi Mistrzów w tej fazie ligowej. My tą fazę ligową kończymy na miejscu jedenastym, zdobywając piętnaście punktów i można powiedzieć, że to trochę pechowo to nam się skończyło, bo zabrakło nam punktu do awansu do najlepszej ósemki, ale wiadomo, że szanse były małe na awans do najlepszej ósemki. Tak czy siak yy, zagramy te mecze w fazie playoff. Czekają nas mecze jednej szesnastej finału.
A jeżeli chodzi o rywali, których możemy trafić w tej rundzie, to już wiadomo, że prawdopodobnie w tej rundzie jednej szesnastej finału czeka nas albo pojedynek z Celticiem Glasgow, albo co gorsza pojedynek z, z Manchesterem City. Także nie dość, że kalendarz jest yy, prze, przepakowany yy, dużą liczbą meczów, to jeszcze być może trafimy yy, w kalendarzu na bardzo trudnego rywala. Jasne, ja bym wolał, żeby to był Celtic wylosowany, ale zobaczymy, co jutro da nam los w piątek o dwunastej zero zero. A jeżeli przejdziemy rywala jednej szesnastej finału i awansujemy do tej jednej ósmej, no to czeka nas y, rywal też bardzo trudny, trudny, no bo albo czeka nas derby Madrytu z Atletico Madryt, albo też czeka nas y, trudny mecz z Bayernem Leverkusen. Także na spokojnie też możecie na spokojnie tą tabelę zobaczyć, kto awansował do tej najlepszej ósemki, a to zagra w tej fazie jednej szesnastej finału Ligi Mistrzów. No i czas na kolejną kategorię, czyli ulubiony program wszystkich kibiców Realu Madryt, M jak Mbappé. Kylian Mbappé wczoraj, jasne, podobało mi się u Kyliana to, że, że gość potrafi grać bez piłki, że ten ruch bez piłki wygląda u niego kapitalnie. I można było też zauważyć, że Kylian Mbappé wczoraj miał naprawdę duży wpływ przy tych golach na zero jeden i na zero dwa. I nawet przy tej bramce na zero trzy też miał wpływ, bo brał udział przy tej akcji. I to było dobrze, fajnie było widać, jak zawodnik tak wysokiej klasy jak Mbappé potrafi grać bez piłki i potrafi ten ruch obrońców zabierać. I to było fajne, to było y, piękne, że Mbappé miał jakiś tam wpływ przy golach Rodrigo i Bellinghama. Ale co tutaj zawiodło w tym meczu u niego, to ta skuteczność, no bo nie ukrywajmy, że napastnik takiej klasy światowej, jakim jest Mbappé, a wiadomo, że od takich zawodników wymaga się bardzo dużo. Jasne, ja tutaj nie będę dzisiaj krytykował Mbappé za występ, no bo nie ma za co krytykować, bo wygraliśmy ten mecz, ale w tym meczu zabrakło jemu skuteczności. Miał naprawdę dużo okazji na to, żeby spokojnie trafić może Tą jedną bramkę lub może miał też dużo sytuacji, w których mógł też spokojnie w tym meczu zaliczyć dublet, a nawet powiem głośno, że mógł spokojnie wczoraj zrobić tego hat-tricka, ale wczoraj Kylian nie, nie miał dobrego wieczoru, wczoraj ta skuteczność została zablokowana, nie mógł się przelić w ten mecz i dlatego bardzo długo się zastanawiałem, jaką mu dać mu ocenę. Bardzo długo myślałem, żeby dać mu, mu tą czwórkę, ponieważ no miał ten wpływ przy tych golach i, i brał udział przy tych bramkach, ale za tą skuteczność, którą nie wykorzystał, za te okazje, w których naprawdę no maurował, bo nie, nie oszukujmy się, maurował tę sytuację, to za ten występ z Brestem moja ocena jest taka, że daję mu trójeczkę. No i czas na ten ostatni szczegół tego odcinka, czyli mecz przyjaźni. Mecz przyjaźni z Espanyolem, który no, jest w takiej sytuacji w tabeli La Liga, że też walczy o przetrwanie. Wiadomo, to jest klub, klub który zajmuje e, miejsce w strefie spadkowej, czyli też walczy o, o to, żeby się utrzymać się w La Liga, ale to, co jest najważniejsze, wyjazd do Barcelony, mecz es, z Espanyolem. Ja wiem, ja wiem, że tam doping też będzie głośny, jasna sprawa. Ja też wiem, że piłkarze Espanyolu będą naprawdę zmotywowani, żeby zagryźć trawę i zagrać dobry mecz z Realem, ale my jako kibice Realu Madryt liczymy na to, że w tym meczu nic nam złego nie może nam się stać, że obowiązkiem będzie zagrać ten mecz bardzo dobrze, wygrać ten mecz, przywieźć do Madrytu kolejne trzy punkty i co tutaj najważniejsze, utrzymać pozycję lidera tabeli Ligi Hiszpańskiej i też, co jest tutaj najważniejsze, uciekać punktowo od zespołów, które są przed nami w tabeli, czyli, czyli przed Atletico i przed F C Barceloną. Czyli zadanie jest proste. Piłkarze Los Blancos. Zagrać dobry mecz, wygrać, yy, przywieźć do Madrytu trzy punkty, umocnić się w tabeli La Liga, yy, zachować yy, mocną pozycję lidera Ligi Hiszpańskiej i punktowo uciekać yy, rywalom. No, no bo teraz każdy mecz ligowy, czy to na wyjeździe, czy u siebie, będzie naprawdę ważny i fajnie by było, żeby w każdym meczu Los Blancos wygrywało mecze ligowe w taki sposób, żeby iść w kierunku takim, że cel jest tylko jeden: obronić tytuł mistrza Hiszpanii przed roku i mam nadzieję, że po tym meczu Z Espanyolem będziemy naprawdę zadowoleni z piłkarzy królewskich, którzy, mam taką cichą nadzieję, wygrają ten mecz i dadzą wam kolejny spokój yy, w weekend. I, i mam też nadzieję, że, że te pierwsze miejsce i ta pozycja lidera będzie tylko już co kolejkę tylko już mocna. Także czekamy na ten mecz z Espanyolem, który się odbędzie, co ciekawe, pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie dwudziestej pierwszej zero zero. Także dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o hatriku kanału, sub, like, dzwoneczek i komentarz pod filmem. Yy, yy, chętnie poczytam wasze komentarze po meczu z Brestem, jakie macie wrażenia po tym meczu Ligi Mistrzów, jakie macie oczekiwania przed tym losowaniem, kogo wolicie trafić yy, do, w tej fazie play-off i jakie macie nastawienie przed meczem z Espanyolem w meczu ligowym. Także dziękuję wam za oglądanie, życzę wam udanego świętowania zwycięstwa nad Brestem i, i awansu do tej jednej szesnastej finału Ligi Mistrzów i słyszymy się tuż po meczu ligowym z Espanyolem Barcelona. Uno, dos, tres, Hala Madrid i nada más. Cześć!